Kto patrzy? Kto jest milczącym świadkiem? Obserwatorem z głębi źrenic? Kto wszystko postrzega, ale nie może zobaczyć samego siebie, tak jak oko patrzące może widzieć wszystko, ale nie może zobaczyć samo siebie. Kim jest ten milczący świadek, który widzi, postrzega myśli, obiekty, odczucia i wszelkie wrażenia oraz ma władzę, a więc wolę decydowania, działania, czynu. Może wszystko, ale nie musi niczego. Jeśli zechce, to działa wedle propozycji, jakie otrzymuje poprzez myśl myśli, które do niego przychodzą jako propozycje do zaakceptowania i podjęcia działania, ponieważ on sam nie myśli, tylko jest, obserwuje i jest siłą z wolą umożliwiającą działanie. Należy przeprowadzić własne śledztwo w tej kwestii i robić to tak często i wytrwale, aż dojdziemy do pełnego odkrycia i pewności, kim jest ten milczący świadek w głębi naszych źrenic i jaką ma władzę oraz co może i na podstawie czego dokonuje wyborów. Jest powiedziane: poznaj siebie, a poznasz Boga. Czy też, jeśli chcesz poznać Boga, poznaj siebie. Basia 18, część druga. Luty 2023 rok. Basia, a powiedz mi, Danielu, czy ty masz w zakamarku swojej głowy myśl o medytacji? Że porozmawiamy o medytacji, żebym ja później ją mogła nagrać ludziom, żeby prawidłowo medytowali. Daniel, wiesz, medytacja to jest szerszy temat. Teraz mogę ci pokrótce powiedzieć, że medytacja to jest obserwacja. Najczystsza forma medytacji to jest obserwacja. Pełna obserwacja czegoś. Wszystko, co robimy, to żeby być na tym maksymalnie skoncentrowanym i po prostu obserwować, jak to się robi, kto to robi, skąd się bierze ta energia, Skąd ona to wszystko wykonuje? Jak to wszystko czuć? Być zorientowanym w chwili obecnej i w tym świecie realnym. Co jak jest, tak jest. Obserwować, jak to po prostu doświadczamy, ale nie doświadczać tego jako ciało, jako umysł, jako ego, tylko obserwować to jako obserwator. Jak zdefiniować obserwatora? Usiąść przed lusterkiem i patrzeć sobie w źrenicę. I wygodnie siedząc w fotelu, zadawać sobie przez jakiś czas non-stop jako mantrę pytanie: kto patrzy? Kto patrzy? Kto obserwuje? Kto jest w tym odbiciu lustrzanym? Kto jest tym, który nie może sam siebie zobaczyć poza odbiciem lustrzanym? Kim jest ten, kto patrzy? Bo wiesz, jeżeli masz jakiś problem, zadajesz sobie pytanie, jak go rozwiązać, to kiedyś budzisz się i w końcu masz rozwiązanie. Więc po prostu musisz zadawać sobie te pytania tak długo, aż w końcu musisz dojść do tego, kto patrzy, a patrzy Bóg przez ciebie. I to w końcu musisz sobie w jakiś sposób uświadomić za którymś dniem, za którymś takim patrzeniem. Poza tym na wszystko, co się robi, patrzeć z punktu obserwatora, który zarządza tym wszystkim, o czym może sobie pomyśleć, co może zobaczyć, poczuć, doświadczyć. To jest obserwator, który tego wszystkiego doświadcza, ale nie jest doświadczeniem, ze względu na to, że to może zobaczyć. Czyli to jest to, co on z siebie wyświetli, bo obserwator nie może sam z siebie zobaczyć siebie, tak jak oko, które nie może samo siebie zobaczyć, chyba że w lusterku. I mamy lustro, które widzimy przez pryzmat naszego umysłu, czyli to lusterko, które bierzemy i widzimy tę twarz. To wszystko, ten świat, odbicie. Ale skoro to widzimy, to nie jesteśmy my. My jesteśmy tym, co to też obserwuje, a cała reszta jest tak jakby naszym polem do doświadczeń, które nie jest nami, ale z nas pochodzi, z naszego umysłu. Jeżeli nasz umysł widzi to wszystko jako takie materialne, ciężkie, to my takie ciężkie doświadczamy.
W momencie, kiedy widzimy to okiem duszy, czyli nie tym, które patrzy przez okna duszy, tylko patrzy w głąb duszy, czyli w siebie, to w tym momencie widzimy wszystko jako energię. Bez ograniczeń. My tego doświadczamy, albo patrzymy przez okna duszy, czyli przez zwykłe oczy i jesteśmy przekonani, że tak jest, ale to jest nieprawda. I tak żyjemy w tych paradygmatach, w tych szufladkach, które mamy wyświetlone jako ten świat, którego doświadczamy i tych ograniczeń, które doświadczamy. Czyli patrzymy albo tymi oczami, albo tymi oczami. A żeby patrzeć okiem duchowym, to najpierw trzeba się zobaczyć, czyli zobaczyć tego ducha, uświadomić go sobie. Trzeba po prostu siedzieć przed lusterkiem i patrzeć, kto patrzy. Zadawać sobie takie pytanie, kto jest świadkiem, kto decyduje o wszystkim? Skąd przychodzi to, co przychodzi? Na podstawie czego decydujesz? I to jest medytacja, obserwacja, obserwacja. Ale jest z pozycji tego milczącego świadka, który nic nie mówi, tylko obserwuje. A wszystko, co do tego świadka mówi, to to są propozycje z umysłu Boga albo z umysłu zbiorowego, nas, dzieci Bożych, którzy mają ten świat taki mały, Matrix. Są już uświadomione dusze, to one nie korzystają z Matrixa, albo korzystają, jeśli tego chcą. Basia, ja kiedyś chodziłam na medytację, ale w porównaniu z tym, co ty mówisz, to to absolutnie nie były żadne medytacje. Daniel, ja rozumiem, czym były tamte medytacje. I one też nie są złe, bo one też polegają na obserwacjach. Tylko że one żyją w świecie zjawisk, czyli w świecie materialnym, w świecie sztucznym. A dopiero za jakiś czas, przez jakieś techniki, dochodziliby do tego, co ja teraz mówię. I chodzi o to, że każdy może sobie medytować na swój sposób, jak jemu będzie pasowało. Taka medytacja, taka, taka. Ja wypracowałem taką najkrótszą, na podstawie własnych doświadczeń oraz opisów mistrzów i wiedzy, jaką przekazują mistrzowie.
I ja zaczynam od góry. Zaczynam od góry poprzez różne techniki medytacji, bo tych technik medytacji jest niesamowicie dużo. Bo na przykład, jeżeli jesteś tym świadkiem i obserwujesz to wszystko i widzisz, jak tym trzeba zarządzać, to też automatycznie uczysz się odczuwania intuicyjnego. I przez intuicję czujesz, która technika oddechowa, gimnastyczna czy jakakolwiek inna forma prowadzonych medytacji doprowadzi cię jak najszybciej do tego, żeby się uwolnić od wszystkich ograniczeń. Generalnie chodzi o to, że tych dróg jest wiele i ludzie idą sobie swoją drogą, więc mamy wolny wybór i sobie wybieramy. Ja wybieram mistrzów i jeżeli intuicja doprowadzi mnie do jakichś konkretnych ćwiczeń oddechowych, to będę je stosował. Na przykład rozmawia ktoś bardzo mądry z Bartkiem, a ja siedzę między nimi. Ten ktoś jest uważany za bardzo mocnego człowieka w sprawach rozwoju duchowego. Ja wszystko tak samo próbuję jak on, chociaż mam inne ograniczenia niż on. Chodzi o to, że on tłumaczy, tłumaczy, tłumaczy i kończy rozmawiać. I ja mówię, czyli można zrobić to tak, tak. On po 15 minutach tłumaczenia obszernego wykładu dla Bartka, a ja zamykam w 2, 3 zdaniach. I on mówi tak: wiesz co, jak ja uwielbiam, jak ty tu jesteś, bo ty to wszystko tak umiesz skrócić. W ogóle o czym nie mówię, to ty to tak skracasz, że ja jestem zachwycony. Podoba mi się to. Ale nie do każdego to dociera, bo na przykład Bartek bardziej woli z nim rozmawiać niż ze mną. Ale tu są ograniczenia, ponieważ znamy się od wielu lat i on ma mnie zaszufladkowanego w różnych ramach, a ja już dawno z tych ram powychodziłem. Ale super, że ma takiego gościa, który mu takie rzeczy tłumaczy, co ja bym mu też tłumaczył, tylko krótszą drogą.
Przypomnienie. Daniel. Róża to symbol żeńskiego aspektu boskości. Pradawne róże miały 5 płatków, podobnie jak kwiat lotosu. Pentagram jest również symbolem żeńskiego aspektu boskości i jak powyższe, najmocniejszym symbolem ochronnym, doskonałą figurą geometryczną, która jest połączeniem ducha i materii. A więc jest to symbol duszy kosmicznej, wszechduszy, także energii zwanej Chrystusową, Kundalini. Maria, Matka Jezusa, jest emanacją tej energii i jak róża jest jej symbolem. W pradawnej historii wiele razy emanacja tej energii manifestowała się na ziemi, w tym wymiarze w postaci kobiet, matek doskonałych, czystych i zawsze ich symbolem była róża, pentagram. Wenus w koniunkcji z Ziemią w cyklu ośmioletnim tworzy zarys pentagramu na niebie, a więc pradawnej róży. Można to zobaczyć jako wizualizację zjawiska astronomicznego w internecie. Nie wszyscy wiedzą, że w ciągu 7 lat w ciele człowieka wymieniają się wszystkie komórki, oprócz jednej, komórki matki, którą wszystkie istoty dziedziczą po swych biologicznych matkach, aż do pierwszej matki, która zaistniała. Ta komórka zawiera pamięć doskonałej istoty. Stąd ciało może powrócić do pradawnej doskonałości. Tę komórkę nazywają również Chrystusową. To jest fakt naukowy. Posiadają ją wszystkie istoty biologiczne. Ta komórka jest przychylna woli i produkuje komórki niedoskonałe wedle przekonań umysłu podświadomego danej jednostki. A gdy płód rozwija się w kobiecym ciele, to według przekonań podświadomości jednostki noszącej płód. Aspekt męski boskości to duch. Aspekt żeński boskości to dusza. Emanacja eteryczna jako obniżone jej wibracje to ciało człowieka.
Jako świadomość jesteśmy tymi trzema boskimi aspektami. Duch, emanacja ducha. Dusza, emanacja duszy. Ciało. To wszystko jest zawarte w świadomości. Wszystko jest jednym, ale jako trójca. Można to sobie intelektualnie wyjaśnić analogią zima, wiosna, lato. One nie są odrębnymi aspektami, ponieważ są ciągłością tego samego. Z Ojca, zasady, ducha wyłania się pierwsza energia, pierwszego wielkiego światła, duszy, matki wszystkich rzeczy, ponieważ wszystkie rzeczy powstały właśnie z niej. Poprzez podział, niczym komórki, powstały wszystkie inne duszyczki. Tak więc mamy tylko jednego rodzica, Boga, Matkę, i wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Ponieważ potomek zawsze jest kopią rodzica, jesteśmy bogoludźmi. To, że wszystko jest różne od siebie, spowodowane jest jedynie wibracją, częstotliwością energii zawartą i zarządzaną przez jedną wszechświadomość. I dlatego wszyscy jesteśmy jednią, jednym i nie ma nic poza nami. Każda indywidualna istota to zogniskowana w tej wielkiej jedni mała świadomość, zawierająca w sobie ducha, duszę, ciało o takim samym potencjale i możliwości połączenia się z wielką wszechświadomością oraz możliwością osiągnięcia tych samych atrybutów, właściwości. A więc jest kroplą w oceanie i zarazem oceanem w kropli. Jak dokonać tego ewolucyjnego rozkwitu, połączenia? Oczywiście każda jednostka z powodu zjawiska czasowego osiągnie to w innym czasie, ale najkrótszą drogą jest napełniać się prądem życia, Bożą siłą, światłem Chrystusowym, które oczyszcza i prowadzi świadomość najkrótszą drogą do własnej wszechświadomości, znajdującej się w centrum, wnętrzu każdego z nas, a więc prowadzi nas do samych siebie w najczystszym aspekcie, bez naleciałości, programów, fałszywego umysłu zewnętrznego, niskowibracyjnego.
Jak przyjmować ten praprąd, światło duchowe? To jest tak proste, że wielu nie może się do tego przekonać i pojąć, że to, co genialne, jest proste, a to, co pochodzi od boskości, jest zawsze za darmo i najlepsze. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska. Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.